W zeszłym tygodniu była taka sytuacja. Jeden z pośredników, z którym współpracuję, dostał dom do sprzedaży. No fajny, lokalizacja dobra, cena realna, ale przez rok nikt go nie kupił. Sprzedający jak to sprzedający próbowali sami, taka klasyka, ogłoszenie O L X, grupki, tam nawet sąsiad coś tam pokazywał i nic. No i co się wtedy wydarzyło? Wchodzi Radek, no naprawdę pośrednik, nie taki jakiś weźmiemy i wrzucimy do internetu, czy tam otworzymy drzwi. Facet z planem. On wdrożył strategię, której uczymy: selektywna promocja, aktywna praca z popytem, rozmowy z klientami sprzedającymi, jak się zachować w trudnych momentach. No i zaczęło się dziać. Po trzech miesiącach pojawiła się konkretna para kupujących. Zainteresowani, ale ewidentnie po kursach negocjacji. Kombinowali, jak się da, żeby ominąć pośrednika. Dlaczego? Bo wiedzieli, że jak mają go na drodze, to nie zedrą z klienta sprzedającego. Chcieli urwać ponad sto tysięcy złotych, grubo poniżej ceny rynkowej. No ale nasz pośrednik był przygotowany. Radek nie wszedł w tę grę, że może się dogadamy bezpośrednio i ominiemy pośrednika, tylko profesjonalnie postawił granice. No i wiecie co? Kupujący podpisali umowę przedwstępną, wpłacili zadatek i nie próbowali już więcej zaniżać ceny. Dlaczego? Bo sprzedający, którzy wcześniej byli bardzo ulegli, dzięki wsparciu pośrednika odzyskali swoją siłę w tej transakcji. Radek był taką swego rodzaju gardą dla sprzedających. Stali się też pewni ceny, świadomi wartości nieruchomości, odporni na sztuczki. I to jest właśnie ten moment, w którym rola pośrednika zmienia wszystko. Sprzedający odzyskali kontrolę, kupujący zapłacili uczciwą cenę równowagi rynkowej, a dom ostatecznie sprzedał się w pięć miesięcy. No i teraz pytanie do sprzedających. Czy chcecie iść sami, ryzykując, że traficie na takich graczy, czy wolicie mieć po swojej stronie kogoś, kto zna reguły tej gry lepiej niż oni? No i do pośredników. Te schematy da się poznać, da się ich nauczyć i one po prostu działają.